Witam serdecznie, dobry wieczór. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Sprzęt już pracuje naturalnie, a ja dzisiaj chciałabym przywitać wszystkich medytatorów, którzy są teraz, którzy przyjdą później, którzy przyjdą jeszcze później. I chciałabym zwrócić uwagę na takie zjawisko, które jest nam chyba wszystkim bardzo, ale to bardzo potrzebne, mianowicie na wiew wolności, o którym już mówiliśmy, który robiliśmy wielokrotnie. Tak jakby duch wolności przemieszczał się przez całą ziemię i jakby ludzi, którzy są tego świadomi i którzy sobie równocześnie uświadamiają swoje, swoją potrzebę wolności, swoją potrzebę wyrażania siebie, swoją potrzebę znaczenia, swoją potrzebę unikalności, swoją potrzebę człowieczeństwa, swoją potrzebę uznania, swoją potrzebę tworzenia jest coraz większa i takich ludzi jest coraz więcej. Świadomość bardzo, ale to bardzo szybko się rozwija. I ja bym chciała podziękować wszystkim, którzy biorą w tym udział, którzy biorą w tym udział tu, którzy biorą w tym udział tam i którzy biorą w tym udział jeszcze gdzie indziej. Ponieważ wszystko ma swojego ducha, a my pracujemy na to, aby duch wolności dotyczył nas wszystkich oraz planety. Duch wolności to błękit. To trochę wygląda tak, jakby ludzie powstali i popatrzyli w niebo po to, aby je odzyskać dla siebie. Bo duch wolności właśnie tak wygląda, jak błękit nieba nad głową. Więc proponuję, abyśmy nadal byli w tym i byli z tym i rozwijali to. Jeżeli ty tak czujesz, jak ja czuję, choć jesteśmy zupełnie odmiennymi osobami. Jeżeli czujesz potrzebę błękitu, swobodnej myśli, swobodnych słów, swobodnych uczuć, swobodnych czynów, swobodnych dróg, swobodnego bycia sobą, swobodnego kontaktu z sobą i ze swoim duchem, to róbmy to dalej. I proponuję, abyśmy dzisiaj użyli znowu błękitu. Tydzień temu pracowaliśmy nad pokojem. Wolność to również pokój.
Wolność to spokój. Wolność jest przeciwieństwem zniewolenia, walki, przymusu, przemocy, presji, pośpiechu, obojętności. Wolność jest jak błękit nieba. Więc możemy użyć błękitu i pracować dzisiaj z błękitem i poczuciem wolności, aby wszystko, co tego potrzebuje, mogło tego ducha wolności używać w pełni, tak jak jest to potrzebne do swobody istnienia. Więc jeśli chcesz, medytatorze, abyśmy się razem wybrali w tą drogę, to Cię bardzo serdecznie zapraszam. A zatem zamknij oczy, aby być w głębi siebie, bliżej siebie. I gdy tak się stało, sprawdź, czy wygodnie siedzisz, czy jesteś wygodnie ubrana, ubrany i czy wokół ciebie panuje spokój. Tak, abyś mogła, mógł swobodnie medytować, aby powiększać ducha wolności. Błękit. Jeżeli chcesz, to wyobraź sobie, że oddychasz błękitem. Z każdym wydechem napełniasz się błękitem. Zupełnie naturalnie i swobodnie, bo być może wdech ma kolor błękitu, świeżego powietrza, takiego błękitu jak niebo nad głową w słoneczny dzień wakacji, gdzie błękit jest równocześnie swobodą bycia, istnienia. Więc z każdym oddechem napełniaj się błękitem, jeśli chcesz. I powiedz mu: harmonizuj moje wnętrze, błękicie. Harmonizuj je błękitem, aby wszystko, co potrzebuję, wolności, swobody, błękitu właśnie wewnątrz mnie, odzyskało go.
Więc harmonizuj błękitem swoje wnętrze i podziękuj błękitowi za harmonizowanie twojego wnętrza. Użyj go swobodnie, bo błękit jest lekki i swobodny. Więc harmonizuj błękitem. I gdy tak jest, gdy tak się stało, ponieważ błękit jest tak swobodny i tak wolny, poproś go, aby z twojego wnętrza rozprzestrzenił się na całą przestrzeń wokół ciebie, a ty oddychaj błękitem nadal. I powiedz mu, a teraz harmonizuj z mojego wnętrza całą przestrzeń, całą atmosferę wokół mnie, a także odśwież pamięć ścian, przedmiotów, odśwież błękitem zwierząt. Jeżeli są ludzie w twoim pobliżu, odśwież wszystkich błękitem, poproś błękit o to, przenoś się lekkością i napełniaj błękitem wszystkich, którzy potrzebują oddechu wolności, wszystkiego, co potrzebuje lekkości, wszystkiego, co potrzebuje swobody bycia sobą. Harmonizuj błękitem całe swoje otoczenie. Po prostu harmonizuj. I gdy tak jest, gdy tak się stało, tą częścią ciebie, która swobodnie wędruje poprzez światy i wszechświaty, unieś się tak wysoko, abyś sięgała do gwiazd, sięgał do gwiazd, bo błękit jest tak lotny i tak lekki. I popatrz z takiej wysokiej wysokości w dół, ale popatrz na cały nasz układ słoneczny i poproś ten błękit, zharmonizuj cały układ słoneczny, aby było w nim i odzyskało wolność wszystko, co jest stąd. Harmonizuj błękitem cały nasz słoneczny układ.
Każdą planetę, aby miała swoją drogę w swojej trajektorii. Każdy księżyc każdej planety, aby wokół niej krążył tak, jak jest to dla niego naturalne. Harmonizuj błękitem całą przestrzeń pomiędzy planetami, aby była czysta, wolna i błękitna, aby nie było w niej niczego, co czarne, białe lub obce. Harmonizuj błękitem, duchem wolności, naszą przestrzeń wokół naszej gwiazdy, wokół słońca. Po prostu harmonizuj błękitem. Właśnie tak. I gdy tak jest, gdy tak się stało, gdy wszystko odetchnęło błękitem na tak wysokiej wysokości, porozglądaj się po tym wszechświecie, w którym teraz jesteś, tą częścią ciebie, która swobodnie wędruje przez światy i wszechświaty. Porozglądaj się z tej wysokiej wysokości i zobacz, sprawdź, czy cokolwiek jeszcze w naszym układzie prosi o błękit swobody, swobody ducha, swobody bycia sobą. I użyj go tam, gdzie jest potrzebny. Harmonizuj błękitem to, co cię wzywa w naszym układzie. Po prostu harmonizuj. Właśnie tak. Błękitem swobody ducha, swobody bycia sobą, aby każde z nas było sobą. Każda planeta, każda trajektoria, każda droga wybrana była wolna. Harmonizuj błękitem światy. Właśnie tak. Właśnie tak. I gdy tak jest, gdy tak się stało, zapraszam Cię z tej wysokiej wysokości, aby odwiedzić naszą planetę na tym poziomie, który tworzy jej atmosferę, jej ducha, na poziomie ducha Ziemi, naszej atmosfery. I harmonizuj ją błękitem wszędzie tam, gdzie ona tego potrzebuje, aby czuła się błękitna w całej swojej pełnej krasie swobody. Harmonizuj błękitem ducha ziemi. Właśnie tak. Właśnie tak. Właśnie tak. I gdy tak jest, gdy tak się stało, z tej wysokiej wysokości, z której tak daleko widać, rozejrzyj się wzrokiem orła i poszukaj, gdzie są miejsca lub gdzie jest miejsce, które prosi o harmonizowanie, o ducha wolności, o ducha bycia sobą, o błękit. I wędruj tam swobodnie i harmonizuj to miejsce, które cię wzywa. Harmonizuj błękitem całą tą przestrzeń, całą jej atmosferę. Wszystko, aby przenikało duchem wolności, duchem swobody bycia sobą. Harmonizuj błękitem to, co do ciebie się o to zwróciło. Po prostu harmonizuj. Właśnie tak. Właśnie tak. Właśnie tak. I gdy tak jest, gdy tak się stało, zainteresuj się proszę naszym krajem, Polską, ale także takim dookolnym sąsiedztwem, bo wszyscy oddychamy tym samym powietrzem. I uczyń tak, użyj błękitu do takiego zharmonizowania tej przestrzeni, aby w ogromnym promieniu wszyscy odetchnęli błękitem, wszyscy i wszystko, aby uczyniło się lekkie, wolne, harmonijne, w kontakcie z niebem.
gdy jest na ziemi lub w ziemi. Harmonizuj błękitem całe ogromne sąsiedztwo i jego atmosferę. Właśnie tak. Właśnie tak. Właśnie tak. A teraz cię bardzo proszę, skup się na tym, gdzie na ziemi są takie gremia, takie zespoły, tacy ludzie, takie grupy, takie stowarzyszenia, czy cokolwiek to jest tajne, co działa przeciwko duchowi wolności. Bez względu na to, w jakim to jest kraju, w jakim to jest miejscu, tą częścią ciebie, która swobodnie wędruje po światach, możesz się tam udać i użyć błękitu, aby zharmonizować tych ludzi, te miejsca, te gremia. Harmonizuj błękitem to, co się ukrywa, aby przeciwdziałać błękitowi wolności. Po prostu harmonizuj. Użyj błękitu lekkiego, swobodnego, błękitu nieba i harmonizuj błękitem, aby wszystko to odzyskało ducha wolności i bycia sobą w swojej istocie. Po prostu harmonizuj błękitem. Właśnie tak. Właśnie tak. Właśnie tak. Jeżeli jesteś daleko, gdziekolwiek jesteś, zapraszam cię do powrotu na nasze ziemię. I proszę cię, spotkajmy się wszyscy na Wawelu.
Aby stamtąd użyć błękitu dla całego naszego narodowego ducha. Harmonizuj błękitem polskiego ducha wolności. Po prostu harmonizuj. Użyj go, aby dotarł wszędzie tam, gdzie jest potrzebny. Z Wawelskiego Wzgórza, z naszego miejsca mocy. Harmonizuj polskiego ducha wolności, aby był obecny w myślach, słowach, czynach i decyzjach. Aby wszystko to, co jest tajemne, ukryte, co knuje, spiskuje lub się namawia, poczuło tego ducha bardzo głęboko jako istnienie. Harmonizuj błękitem wszystko, czemu go brakuje. Wypełniaj każdy brak błękitem nieba, wolności, swobody. A teraz Cię proszę, aby z tego wysokiego, wspaniałego wzgórza przenieść się w te przestrzenie, którym się wydaje, że mogą modyfikować umysły według obcej fali. Czy jest to radio, czy jest to telewizja, czy jest to internet, czy cokolwiek to jest, co nadaje lub odbiera. Zharmonizuj to błękitem, aby odzyskało naturę, harmonię, swobodę bycia sobą dla swobody istnienia. Właśnie tak. Właśnie tak. Właśnie tak. I gdy tak jest, gdy tak się stało, proszę Cię, użyj błękitu dla wszystkich dzieci, które kładą się spać, które śpią i które będą spać wkrótce. Maleńkich, średnich, Nastoletnich, naszych dzieci. I użyj błękitu i powiedz mu, harmonizuj wszystkie nasze dzieci błękitem, aby czuły w sobie ducha wolności, aby miały piękne sny, aby tworzyły w zgodzie z sobą, aby oddychały i żyły pełną piersią. Harmonizuj błękitem wszystkie dzieci, które tego potrzebują, abyśmy się czuli wolni za rok, dziesięć, dwadzieścia lub sto lat. Po prostu harmonizuj błękitem. I gdy tak jest, gdy tak się stało, poproś, aby błękit pracował samoistnie dalej w zgodzie z naszą czystą dzisiejszą intencją. Intencją harmonizowania świata, w którym żyjemy. A ja Ci dziękuję, że zrobiliśmy to razem i zapraszam na jutrzejszy akting o swobodzie tworzenia bogactwa. Dziękuję.